O książkach. Vendula Czabak i Krzysiu Tomasik.
Książki, o których usłyszysz w tym odcinku podcastu, możesz kupić na stronie wydawnictwo.krytykapolityczna.pl w promocyjnych cenach. Wspieraj niezależnych wydawców.
Dzień dobry, witamy Państwa w podcaście Krytyki Politycznej o książkach. Ja nazywam się Vendula Czabak
A ja Krzysztof Tomasik.
i w tym naszym ostatnim tegorocznym odcinku porozmawiamy o książkach, które polecamy pod choinkę, ale też o tych, które warto przeczytać.
Tak, po prostu, ponieważ
Czy może to jest zbiór łączny?
jest to ostatni podcast w tym roku, to będzie też to swoiste podsumowanie roku, czyli polecajki książek, które warto nadrobić, które być może w tej powodzi książek zostały przeoczone, a teraz jest właśnie taki dobry czas, żeby do niektórych z nich wrócić albo przypomnieć sobie, że w ogóle się chciało je przeczytać i wreszcie to zrobić.
Więc jeżeli myślicie jeszcze Państwo o tym, co kupić pod choinkę lub co przeczytać pod drzewkiem,
To mamy propozycję.
zaczniemy chyba od pierwszej dużej naszej nowości tegorocznej. To była książka Andy Rottenberg Rozrzut, zbiór tekstów o sztuce, wspaniale wydana, piękna książka.
I pod tym względem właśnie idealna, idealna na prezent, idealna pod choinkę, idealnie też <laughs> prezentująca się na półce z książkami, ponieważ jest to rzeczywiście imponujący zbiór tekstów Andy Rottenberg pisanych na przestrzeni lat, a tutaj zebranych w jednym tomie i także ilustrowany sztuką, o której autorka pisze. I tak jak właśnie było mówione, no, całość pięknie, pięknie skomponowana, pięknie wydana, więc to jest swego rodzaju suma tekstów o sztuce właśnie Andy Rottenberg.
Dla wszystkich fanek Andy Rottenberg, dla wszystkich fanek sztuki. Myślę, że pozycja obowiązkowa w tym roku.
Zdecydowanie. Zresztą to, co jest pozytywne, ta książka już się spotkała z dużym zainteresowaniem i już wiele osób ją kupiło i przeczytało.
Kolejna książka, która wyszła w tym roku, która jest ważną pozycją, to reportaż Ewy Sapieżyńskiej Nie jestem twoim Polakiem. Opowieść Polki mieszkającej w Norwegii o tym, jak ta największa mniejszość żyjąca w Norwegii, czyli Polacy, jest tam traktowana. W tym wspaniałym, wydawałoby się, społeczeństwem równościowym, tolerancyjnym. No nie do końca tak jest, jak się okazuje.
Tak, to jest nasz kolejny, kolejny fantastyczny bestseller. Okazało się, że właśnie jest duże zainteresowanie i ta książka wypełniła swego rodzaju lukę. Zainteresowanie właśnie Polakami w Norwegii i <clears throat> tą mniejszością i tym, jak się im żyje. I właśnie o tym Ewa Sapieżyńska pisze.
No jest to, to ja tylko jeszcze tak trochę opowiem, żebyśmy nie polecieli dalej, no, że jest to niesamowity reportaż, bo okazuje się, że bycie Polakiem w Norwegii skazuje na ostracyzm, tak? Bo ona pisze, że miała swoje nazwisko na skrzynce pocztowej, to sąsiedzi przyszli, że powinna je usunąć, bo spada wartość ich nieruchomości.
Bo to jest polskie nazwisko, ponieważ właśnie
Na Tinderze, jeżeli okaże się, że jesteś Polką lub Polakiem, to niestety nie zostaniesz wybrany.
mniejsze notowania. No to są po prostu te stereotypy narodowe, które znamy i znamy je także przecież w Polsce i sami je często stosujemy do innych nacji.
Ale pisze też o ludziach pracujących w Norwegii, czyli jakby nie tylko o tej wyższej klasie średniej, do której sama autorka się zalicza, ale też o robotnikach, którzy pracują często bez umowy, nie jest im płacone, nie mają ubezpieczenia zdrowotnego, a próbują się jakoś samoorganizować i zawalczyć o swoje prawa, więc myślę, że to jest taki przekrojowy reportaż o społeczności Polaków żyjących w Norwegii.
Tak, a jednocześnie jest to bardzo dużo z tej własnej perspektywy i tutaj tym punktem wyjścia jest właśnie sama autorka i jej historia, ale także rzuca to właśnie na szersze tło i pod tym względem to jest właśnie jeszcze, jeszcze ciekawsze.
Mhm.
Bardzo, bardzo się cieszymy, że ta książka wyszła u nas w Wydawnictwie Krytyki Politycznej, ponieważ ona w Norwegii wywołała dość duży odzew i fantastycznie się stało, że także w Polsce nie przepadła i także się spotkała z dużym zainteresowaniem.
A na język polski została przełożona przez Ilonę Wiśniewską.
Inną też wspaniałą autorkę, więc tutaj mamy dwa mocne nazwiska.
Kolejna nasza książka, która się ukazała w tym roku, pewnie wam nie uciekła, ale na wszelki wypadek o niej mówimy, to nowa książka Janka Mencwela, Hydrozagadka, kto zabiera polską wodę i jak ją odzyskać.
I nawet z tej samej serii.
Jest to książka o polskiej wodzie. Na pewno jest tam dużo historii, bo to jest, myślę, tak ze 100-150 lat historii tego, jak my odnosimy się do wody, do rzek, do mokradeł, ale też są pokazane rzeczy, które robimy teraz, bo niby nie wierzymy w katastrofę klimatyczną, większość Polaków nie wierzy, ale jak mamy suszę, mamy drogie warzywa, to zaczynamy się zastanawiać, co się z tą wodą w Polsce dzieje.
I ta książka jest właśnie odpowiedzią na to, co się dzieje. I rzeczywiście tutaj prześledzenie w różnych opcjach, właśnie w jaki sposób ta woda funkcjonuje, w jaki sposób się wytraca, w jaki sposób by się jeszcze mogła bardziej wytracać, albo można ją zachować. Właśnie te wszystkie aspekty są przez Jana Mencwela opisane.
A przy tym nie jest to książka przygnębiająca, no bo oczywiście jest opisane, co złego się dzieje, ale jest też dużo...
I co może stać.
Tak, ale jest też dużo pozytywnej energii, dużo ludzi, którzy robią dobrą robotę, mają dobre pomysły i jakoś to próbują ratować tą naszą polską wodę i okazuje się też, że nasze polskie mokradła powinny być naszym dobrem narodowym.
Oczywiście i dzięki swego rodzaju zapóźnieniu to mamy tak, jesteśmy w awangardzie i obyśmy tego nie stracili.
Jesteśmy w awangardzie.
A wszystkim osobom, którym hydrozagadka już jest znana i się podobała, przypominamy także o poprzedniej książce Jana Mencwela, o betonozie, czyli o tym, jak się betonuje polskie miasta i miasteczka.
O betonozie.
I to jest też bardzo ważna miejska, tym razem przede wszystkim i tylko miejska opowieść, ponieważ hydrozagadka nie jest tylko miejską opowieścią, ale także ten aspekt wody w mieście też jest podjęty.
Jeżeli jesteśmy przy hydrozagadce, to przejdźmy płynnie do grzybobrania Maćka Lorenza. Jest to książka o psylocybinie. Jest to substancja, która występuje w grzybach. Jak się okazuje, ja tego tak do końca, naprawdę tego nie wiedziałam. Jest stosowana w medycynie.
I jest psychoaktywna.
Jest psychoaktywna.
I rzeczywiście te różne aspekty Maciej Lorenz opisuje, czyli w jaki sposób to grzybobranie <laughs> można zastosować w życiu.
Przy leczeniu depresji, stresu pourazowego, ale też jakiejś kreatywności. Maciek jest socjologiem, więc pokazuje też różne kulturowe aspekty, dlaczego zaczęliśmy się interesować psylocybiną, co oczywiście w dawnych kulturach mieliśmy te substancje psychoaktywne, ale no
Ale ta tradycja została wytracona czy zatracona
tak, potem mieliśmy, prawda, tą wojnę narkotykową lat 70., próby zakazywania używania narkotyków. Nie była to dobra droga, jak już wszyscy powinniśmy wiedzieć. Tutaj pochyla się nad grzybobraniem i to, co mi się też
nad psylocybiną.
nad psylocybiną, to, co mi się też w tym podoba, że nie jest taki hura optymistyczny. Nie mówmy, będziemy teraz wszyscy jeść grzybki, będziemy szczęśliwsi, bardziej kreatywni, nie będziemy się martwić.
I będzie świat wielkiej, wiecznej szczęśliwości.
No, widzi w tym potencjał, widzi w tym dobre rzeczy, które możemy z tego wziąć, natomiast no, też uczula nas, że nie można tego jednak robić w domu na własny użytek.
I oczywiście też przy okazji grzybobrania no nie możemy nie wspomnieć o poprzedniej książce Macieja Lorenza, także fantastycznym naszym bestsellerze Czy psychodeliki uratują świat? To jest, jak sama nazwa wskazuje, opowieść o psychodelikach ze specjalistami, specjalistkami w tej dziedzinie.
Trzeba znać.
Trzeba.
Jak już jesteśmy przy grzybobraniu, to teraz możemy sobie porozmawiać o żywności i książce, która wyszła u nas w październiku. To książka George'a Monbiota Regenesis, jak wyżywić świat, nie pożerając planety.
Myślę, że jest to książka dla nas wszystkich, bo wydaje nam się, że mamy pewien przesyt konsumpcyjny tego jedzenia, jest za dużo, marnujemy żywność. Jak się okazuje, głód na ziemi jest i jest on coraz większy, tam wzrasta liczba głodu.
Paradoksalnie.
Tak, mamy coraz więcej żywności i wbrew tej globalizacji mówiliśmy, będziemy redystrybuować żywność tam, gdzie jej nie ma, nie udaje nam się. A dodatkowo przemysł, który produkuje żywność, jest jednym z najbardziej zanieczyszczających naszą planetę i niszczącym ją.
Tak, właśnie też a propos <laughs> hydrozagadki, zużywającym mnóstwo, mnóstwo też wody i potrzebującym szczególnie do produkcji mięsa. Więc no, dla wszystkich zainteresowanych tymi kwestiami w taki sposób syntetyczny, no to właśnie ta książka jest.
A jeszcze to nie jest też tak, że jakby George Monbiot tylko się rozwodzi nad tym, jak jest źle, jak wszystko po prostu zniszczyliśmy i nie da się nic zrobić. Mówi nie, są narzędzia na stole, których możemy użyć. Nie jest to tak, że musimy teraz wszyscy przestać jeść mięso, bo zdaję sobie sprawę, że jest to nierealne, że teraz wszyscy ludzie na ziemi przestaną jeść mięso, nawet zdając sobie sprawę, jak ono jest szkodliwe, ale na przykład możemy produkować żywność poprzez fermentację.
Możemy też bardziej świadomie jeść i bardziej świadomie dysponować jedzeniem i rozdysponowywać. I szczególnie oczywiście to jest też apel czy kierunek właśnie dla krajów Zachodu, krajów rozwiniętych, które właśnie już tą świadomość powinny mieć i powinny zdobywać.
Tak, że mamy przywilej, ale powinniśmy go wykorzystywać dla jakiejś dobrej zmiany.
Albo tak, przynajmniej się starać, a przynajmniej, <laughs> albo przynajmniej być świadomymi tego i ta książka tą możliwość daje.
Mówiliśmy o różnych naszych seriach i książkach poza seriami. W tym roku w naszej serii historycznej ukazała się też kilka super książek świetnych. Natomiast my chcieliśmy powiedzieć na koniec roku o książce Magdy Szczęśniak Poruszeni, awans i emocje w socjalistycznej Polsce. Jest to temat ci bliski, gdyż głęboko siedzisz w PRL-u.
PRL, tak, jest mi bardzo bliski.
<laughs>
Wybraliśmy tą książkę Poruszenie Magdy Szczęśniak, dlatego że jest to najnowsza książka z serii historycznej, która właśnie się ukazała w tym roku i właśnie traktuje o klasie, klasowości w PRL-u i tym awansie klasowym, który był możliwy, z którego no, mnóstwo osób korzysta, korzystało przede wszystkim, to raczej nasi przodkowie, ale jakby efekty wciąż działają.
A po 1989 roku jakoś zapomnieliśmy o klasach, klasowości i awansie. Nie mówiło się o tym, tworzyliśmy wielką, wspaniałą klasę średnią.
Nawet więcej, to zostało wyśmiane jako właśnie te takie punkty za pochodzenie, to zostało wyśmiane jako coś słusznie zapomnianego, negatywnego, o czym trzeba, co trzeba odwrócić i o czym zapomnieć. Więc
Natomiast jeżeli chcemy znać siebie, no musimy znać naszą historię i zdawać sobie sprawę, jakie to miało konsekwencje dla nas dzisiaj.
i jak to wyglądało?
Tak, i jak to wyglądało, no to jest też o tyle fascynująca książka, bo Magda Szczęśniak pochyla się nad ludźmi, którzy tego awansu doświadczyli, czy jakby wchodzi w ich opowieść poprzez filmy, książki, pamiętniki, gdzie jak mamy trochę z pierwszej ręki, trochę przefiltrowane przez artystów, ale pokazuje też emocje, jakie towarzyszyły awansowi, bo było to dużo często niełatwych emocji.
Tak. Tak, i to są też często właśnie takie nieoczywiste skojarzenia, których być może byśmy się nawet nie spodziewali, na przykład przy okazji Stefana Karwowskiego i zastanawiania się, jaka jest jego droga i skąd właściwie on pochodzi i jakiego awansu jest przykładem. To jest właśnie w tej książce, ale przy okazji, skoro jesteśmy przy serii historycznej, no to też musimy przynajmniej dwoma słowami wspomnieć o innych książkach z tej serii, które w tym roku wyszły.
No to jest po lewej stronie sali Natalii Judzińskiej,
O getcie ławkowym w Wilnie. To jest też bardzo, bardzo, bardzo ważna pozycja, zresztą wyróżniona nagrodą Clio, nagrodą historyczną, przyznawaną przy okazji Targów Książki Historycznej.
która po prostu pokazuje też nie tylko getto ławkowe, które jak już było pewną ostateczną formą tego, co się działo w dwudziestoleciu międzywojennym, ale też takiego po prostu narastającego antysemityzmu, który był wszechobecny.
Tak, i to jest jedna książka, a druga książka, która też została nagrodzona w tym roku Clio, to są Niedopowiedziane biografie, to jest książka jeszcze zeszłoroczna, ale właśnie w tym roku Święci Triumfy i właściwie jest to książka Jakuba Gałęziowskiego o dzieciach urodzonych z powodu wojny, czyli dzieciach, które by się nie urodziły właśnie gdyby nie związki, albo związki z okupantem, albo gwałty wojenne.
W tym roku święci triumfy, zasłużone bardzo.
W każdym razie no, takie sytuacje seksualne które wydarzają się w wojnę.
Wyparte, niedopowiedziane, nie chcemy o tym mówić.
Przemilczane, często, często, często nawet zakłamane. Ta książka, tak jak powiedziałem, spotkała się z ogromnym takim docenieniem środowiska historycznego. Właściwie zaliczyła nominacje albo nagrody we wszystkich najważniejszych tych nagrodach właśnie historycznych, między innymi Nagroda Historyczna Polityki,
Clio, Uniwersytetu Łódzkiego.
Kotarbińskiego, tak, więc wielokrotnie nagradzana, też tą książkę Państwu bardzo serdecznie polecamy. No i oczywiście też Obrońcy Pańszczyzny, Adam Leszczyński, swoista kontynuacja, czy też <laughs> trochę inaczej opowiedziana ludowa historia Polski, czyli opowieść poprzez właśnie tych tytułowych obrońców pańszczyzny, poprzez osoby, które broniły pańszczyzny, które próbowały szukać dla niej uzasadnień wszelkich, od boskich do ludzkich. I to jest też bardzo ważna część tej nieopowiedzianej historii, o której warto czytać.
To nie jest ostatnia pozycja, którą chcemy polecić. Zostało nam jeszcze kilka tytułów. Na pewno chcielibyśmy polecić książkę Bell Hooks Gotowi na zmianę o mężczyznach, męskości i miłości. Myślę, że cały czas jest to dyskutowany, nie do końca jeszcze zdefiniowany problem tego, jak wygląda współczesny mężczyzna i z czym się musi mierzyć. Tu mamy autor i jak ma wyglądać.
I jak ma wyglądać. <laughs> Bo to jest właśnie też ta opcja tej zmiany, tego szukania nowego modelu mężczyzny. I mimo że książka Bell Hooks, oczywiście to nie jest książka z dzisiaj, ponieważ Bell Hooks, wybitna amerykańska feministka, teoretyczka feminizmu, nie żyje, to to jest właśnie jej taka klasyczna próba właśnie szukania odpowiedzi na to, jak sprawić, żeby właśnie...
Jak być mężczyzną we współczesnym świecie, ale też jak wychować mężczyznę. No myślę, że jest to bardzo, bardzo potrzebna nam wszystkim lektura, bo wokół tej męskości narasta nam tutaj problem.
Tak, zresztą jesteśmy wydawcami Bell Hooks i więc polecamy jej książki. Jeszcze w temacie, to jest książka zarówno właśnie dla osób zainteresowanych feminizmem, jak i dla osób zainteresowanych właśnie męskością, czy jakby tym modelem, nowym modelem męskości. Jeszcze z książek tegorocznych LGBT na pewno chcemy i powinniśmy wspomnieć o Mai Heban, Godność proszę. To jest książka Manifest, w temacie, który ostatnio jest bardzo, bardzo poruszany i dyskutowany, temat transpłciowości, temat niebinarności, temat nowych modeli płciowości, to jesteśmy bardzo szczęśliwi, że właśnie książka aktywistki, która też opisuje się, poprzez siebie swoją historię, opisuje w ogóle szersze zjawisko i zabiera głos właśnie we współczesnym dyskursie. To jest Maja Heban, Godność proszę. Natomiast jeśli chce się tak bardziej na luzie podjąć ten temat w sposób taki literacki, no to jest oczywiście fanfic, Natalia Osińska, książka, powieść o nastoletnim coś.
Nie powstrzymam cię, Krzysiu, powiesz o wszystkich naszych książkach, które wydaliśmy w tym roku, no ale tak to jest, że po prostu jedna kojarzy nam się z drugą, z kolejną.
Tak jest.
Wszystkie je kochamy i chcielibyśmy, żeby je Państwo czytali i lubili tak jak my i cenili.
Więc fanfic też jest dla tych, którzy zobaczyli film zrobiony na Netflixie i chcieliby skonfrontować tą wizję z literackim pierwowzorem, to zachęcamy właśnie fanfic Natalii Osińskiej, który w tym roku dostał drugie życie.
Nie byłoby książek krytyki politycznej bez książek z koloratką, w naszej serii z koloratką, jak to ją nazywamy.
Nieformalnej oczywiście. To są książki poruszające temat Kościoła, temat prób wyzwalania się Polski spod dominacji Kościoła i temat w ogóle dominacji Kościoła w Polsce.
W tym roku ukazały się dwie takie książki. W serii Niefikcja to książka Marty Glanc, Córka księdza. Bardzo osobista opowieść o tym, jak to jest być córką księdza w Polsce, z czym trzeba się mierzyć.
Po prostu. Jak to wygląda? To jest oczywiście jakby jednostkowa historia, ale łatwo sobie wyobrazić, że inne dzieci księży też się mogą w tym odnaleźć. I oczywiście te historie pewnie są różne, natomiast jednak model traktowania samej instytucji, też swego rodzaju wymuszania, zrywania tych kontaktów przez księży, no, jest niestety podobny, więc to jest bardzo ważne świadectwo. To jest też prekursorska książka, takiej książki, takiej opowieści książkowej właśnie osoby, która opowiada o tym, jak to jest być dzieckiem księdza. Do tej pory w Polsce nie było do książki Córka księdza.
A przy tym jest to też piękna historia o tym, o walce o samą siebie, o dojrzewaniu, o stawaniu w prawdzie, więc Polecamy.
Tak, i rzeczywiście o takim no swego rodzaju terapii, którą trzeba było przejść i dosłownie, i w przenośni, żeby rzeczywiście sobie z tym...
Przyznać się przed sobą, że jest się córką księdza, ale też przyznać się przed światem.
Tak, i no i też chyba trzeba to powiedzieć, żeby sobie poradzić z tym piętnem, ponieważ jest to właściwie ciągle tutaj w tej kulturze niby tak katolickiej, niby tak chrześcijańskiej, ciągle jest piętno i to jest też ciągle coś, z czym sobie nie poradziliśmy.
Tak. I na sam koniec mamy
Jak sobie radzić, jak sobie właśnie <laughs> z tym piętnem, czy radzić, czy próbować radzić, czyli nasza kolejna bestsellerowa autorka Marta Abramowicz.
i książka Irlandia wstaje z kolan.
Jej najnowsza książka, właśnie poprzednie książki Marty, Zakonnice odchodzą po cichu i Dzieci księży, to były też tematy kościelne i tematy tabu przełamywane.
Ale tutaj Marta zastanawiała się, jak to jest możliwe, że w Irlandii udało im się wyrwać z jarzma Kościoła katolickiego i jak właściwie ci Irlandczycy to zrobili. Pojechała więc do Irlandii.
I po prostu opowiada tą historię, opowiada tą historię, jak <laughs> właśnie Irlandia tytułowa i w tytułowy sposób wstawała z kolan, jak to wyglądało na przykładach, na konkretach, na takim bardzo...
Tak. No bo sytuacja tam była o wiele gorsza niż u nas. No to oczywiście było kilkadziesiąt lat temu, tak? Ale nie wolno było mieć dzieci bez ślubu.
Tak.
Kobiety po ślubie nie pracowały. Musiały się zwolnić z pracy, tak? No, pralnie Magdalenek, te wszystkie straszne rzeczy.
No, tak, Kościół w ogóle wchodzący bardzo, bardzo mocno w instytucje państwa, to właściwie bez rozdziału, zarówno jeśli chodzi o szkoły, zarówno jeśli chodzi o szpitale, no to wszystko był jakiś taki silny splot, ale okazało się, że właśnie jak zaczęło się z tym walczyć, no to już ta zmiana była nie do zatrzymania.
Czego i sobie też życzymy.
Sobie życzymy, Państwu także życzymy i mamy nadzieję, że to już się zaczęło spełniać i książka jest zresztą też tego przykładem, że taka książka się mogła ukazać i się ukazała i jest dostępna i zachęcamy do lektury.
Nie no, zaczęło się. Oczywiście, że zaczęło.
A tej rewolucji już po prostu się nie da zatrzymać i ona się będzie dokonywać. Także w przyszłym roku, kiedy będziemy się z Państwem w kolejnych miesiącach spotykać i opowiadać o następnych książkach krytyki politycznej, które będą się ukazywać.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
A dzisiaj dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.